Dodatkowe pytanie pani poseł Izabela Leszczyna.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. W zasadzie to pan minister chyba wyczerpał nasze pytanie, bo chcieliśmy właśnie o tę procedurę akredytacyjną dopytać, bo ona rzeczywiście, informacja o niej trochę złagodziła niepokój szkół językowych. Cieszy nas ta druga część odpowiedzi, że to nie tylko akredytacja, która jednak jest dosyć wymagająca i pewnie małe szkoły nie zawsze mogłyby spełnić wszystkie jej wymagania. Sieciowe by sobie poradziły, ale te mniejsze pewnie niekoniecznie. Mamy nadzieję, że ta procedura rejestracji rzeczywiście tutaj wyjdzie naprzeciw oczekiwaniom wolnego rynku w tym zakresie. Cieszymy się też, że traktujecie Państwo pozostanie przy tej zerowej stawce VAT-u jako pewnego rodzaju inwestycję taką prorozwojową, bo każda inwestycja w edukację taka jest. Dlatego dziękuję, panie ministrze, i dodatkowego pytania nie zadajemy.
Dziękuję bardzo za ten komentarz. Przechodzimy.